Cześć! W poprzednim odcinku o ulicznym jedzeniu pokazaliśmy Wam, co można przekąsić na chińskiej ulicy wieczorem. W tym odcinku skoncentrujemy się na śniadaniu i obiedzie. Zobaczycie, jak chińskie babcie radzą sobie z nowoczesnymi technologiami i operują transakcjami bezgotówkowymi. Pokażemy Wam chińską wersję pizzy i inne niezwykłe potrawy.
Cześć, mama, tosachiny.
Jest szósta rano, na deptaku rozstawiają się starsze panie z okolicznych wsi, aby sprzedać świeże plony ze swoich ogródków. Nie potrzebują do tego zezwolenia, kasy fiskalnej, nie płacą czynszu, V A T u, zusu i innych podatków. Teoretycznie to, co robią, jest nielegalne. Jednak straż miejska im nie przeszkadza. Babcie rozstawiły się blisko stacji metra, a dokładnie na bocznym deptaku, gdzie w trakcie dnia funkcjonują zakłady fryzjerskie, salony kosmetyczne, czyli miejsca, które wczesnym rankiem są zamknięte, więc nikomu nie przeszkadza ekipa starszych pań sprzedających warzywa o poranku. Straż miejska ich stąd nie przegania, ponieważ prześladowanie starszych kobiet, które sprzedają przysłowiową pietruszkę, aby zarobić kilka groszy, byłoby bardzo źle przyjęte przez społeczeństwo i wywołało tak zwane niepokoje społeczne, a przede wszystkim kreowałoby zły obraz Straży Miejskiej w oczach obywateli. Starsze panie nie wyrządzają nikomu krzywdy, zarobią kilka groszy, skarb państwa nie ucierpi wiele, a okoliczni mieszkańcy mogą kupić świeże warzywa. Do wyboru mamy wiele egzotycznych warzyw. Informacji o niektórych nie mogę znaleźć nawet na Wikipedii. Jak na przykład ta bulwa, która jest czymś pomiędzy słodkim ziemniakiem a maniokiem. Jeśli ktoś z Was wie, co to, proszę napiszcie w komentarzu. Lubimy tu kupować, bo lepiej dać zarobić starszej pani niż bogatym właścicielom marketów i sklepów. Jak widać, wszystkie transakcje odbywają się tutaj bezgotówkowo. Starsze panie mają wygenerowane kody Q R, wystarczy zeskanować i przelać wirtualnie pieniądze na ich konto w aplikacji na telefonie komórkowym.
啊，嗯哼，那
Mhm.
多謝。
你多少钱呢？
啊？實質你個你威個豆係咪走咗咋？誒，收咗。呢度啊。佢話你啊，整得好靚。咦，我以為買俾你啊。
發上朋友圈啊，靚仔，阿婆咗啲嘢靚啊！
個帽好靚，好靚個帽係啊，好好靚真係。哦，俾咗你阿姨，誒一蚊雞。
Zakupy zrobione, czas na śniadanie. Osobiście bardzo lubię tak zwane youtiao. Nie jest słodki i idealnie nadaje się do porannej kawy. Koszt jednego to około jeden złoty. Nasi stali widzowie zapewne znają naszą siostrzenicę Mao Mao. Jej ojciec również zajmuje się wyrobem youtiao. Mao Mao wróciła do pracy i swojego służbowego mieszkania. Pomimo tego będzie się pojawiać w następnych odcinkach To są Chiny. Mao Mao jest wdzięczna za wiele pozytywnych komentarzy od Was na jej temat, więc postanowiła nagrać specjalnie dla widzów To są Chiny krótkie wideo.
Cześć, tu Mao Mao, 都上 China。最近呢，一直都在忙工作，现在中国疫情已经逐渐在恢复了。嗯，最近的话有。
Całą wypowiedź Mao Mao możecie zobaczyć na końcu tego filmu. A teraz wracamy do głównego tematu odcinka. Dla tych, którzy preferują słodkości, polecam chińskie pączki. Te włochate kulki wewnątrz posiadają słodkie nadzienie, a zewnątrz otoczone są suszonym mięsem. Koszt jednej to dwa złote. Bardzo popularne w Chinach są babeczki budyniowe z ciasta francuskiego. Są podobne do portugalskich pastel de nata. Cena około półtorej złotego. Baozi to najpopularniejszy sposób na śniadanie w Chinach. To odpowiednik naszych bułek lub jak to woli klusek na parze. Oprócz baozi mamy szeroki wybór gorących przysmaków podgrzanych na parze. Wśród nich zongzi, czyli danie z kleistego ryżu z różnorakimi nadzieniami, owinięte liśćmi bambusa. Ceny produktów na parze wahają się od pięćdziesięciu groszy do złotówki za sztukę. Mniej popularne są zapiekane bułki z mięsem i z warzywami. Czas na chińską pizzę, czyli cong you bing. Ciasto jest dość ciężkie, dopiero po wypieczeniu nakłada się warstwę ostrego sosu. Inne dodatki to sezam i zielona cebulka. Legenda głosi, że Marco Polo po powrocie z Chin do Włoch tak bardzo zatęsknił za Cong You Bing, że zorganizował przyjęcie, na które specjalnie z Neapolu sprowadził znanego kucharza i polecił mu odtworzenie Cong You Bing. I tak właśnie powstała włoska pizza. Niestety to tylko legenda, ponieważ badania historyczne wykazały, że pizza była znana we Włoszech już dwieście pięćdziesiąt lat przed narodzinami Marco Polo. Cena za taką porcję to około dwa i pół złotego. Innym rodzajem chińskiego odpowiednika pizzy jest kao bing. Ciasto nadziewane jest mięsem, podobnie jak podczas wyrobu pierogów. Następnie delikatnie rozwałkowane, tak aby nadzienie nie wydostało się na zewnątrz. Po czym ciasto wypieka się przyklejone do ścian pieca ogrzewanego węglem drzewnym. Gdy jest już upieczone, możemy zamówić porcję ostrego sosu, jeśli wolimy wersję bardziej pikantną. Cena cztery i pół złotego.
Popularnym daniem są naleśniki. Kosztują aż osiem złotych za sztukę, ponieważ nadziane są pastą z króla owoców, czyli duriana. O durianie i dlaczego nie można go spożywać na surowo w miejscach publicznych opowiadaliśmy w odcinku o chińskich sklepach. W przyszłości ukaże się więcej odcinków na temat asortymentu chińskich sklepów. Jeśli macie inne pomysły na odcinki, proszę napiszcie o tym w komentarzu. Tutaj widzimy smażone tofu. Najlepiej smakuje na ostro, przyprawione pastą z papryczek chili, dodatkiem czosnku i sosu. Cena około pięć złotych. Czas na obiad. Najpopularniejszą formą jest tak zwany kuai can, co można przetłumaczyć jako fast food, czyli jedzenie serwowane błyskawicznie po zamówieniu. Dania czekają gotowe w miseczkach. Mamy duży wybór. Warzywa, owoce morza, wieprzowina. Cena zależy od zawartości miseczki i waha się od dwóch do pięciu złotych. Takich stanowisk w okolicy jest kilka i jak widać wybór dań jest ogromny. Na deser polecam porcję raków. Cena czterdzieści złotych za kilo. Oprócz chińskich potraw popularnością cieszą się dania japońskie. Tutaj widzimy guandonju, czyli oden. To jeden z rodzajów dania nabemono, co z japońskiego możemy przetłumaczyć jako danie jednogarnkowe. Możemy wybrać składniki, które podane są w bulionie o smaku sojowym. Cena zależy od wybranych przez nas składników, mniej więcej od pięciu do ośmiu złotych. Tak samo jak na zachodzie, również w Chinach bardzo popularne jest sushi. Cena za porcję rolek zależy od rodzaju. Najtańsze są owocowe pięć złotych. Najdroższe z rybą kosztują dziewięć złotych. Wydaje mi się, że jest to o wiele taniej niż w Polsce. Napiszcie proszę w komentarzach, ile kosztuje porcja ośmiu rolek sushi i czy tak samo jak w Chinach popularne są owocowe. Wracamy do dań chińskich. Ciekawym i wygodnym rozwiązaniem przygotowania obiadu dla całej rodziny jest zamówienie tak zwanego liang ban cai, co w dosłownym tłumaczeniu znaczy sałatka. Mamy tutaj do wyboru większość popularnych składników diety Chińczyków. Wybieramy ulubione przysmaki, które na miejscu są mieszane i przyprawiane według gustu. Zabieramy mieszankę do domu, gotujemy ryż i obiad dla całej rodziny gotowy. Ceny od kilku do kilkunastu złotych w zależności od składników. Tutaj mamy stanowisko serwujące warzywa, grzyby, mięsne kulki. Wszystko to smażone na głębokim oleju. Jak widać, mamy szeroki wybór kiełbasek, mięs, tofu, owoców morza i wiele, wiele innych.
Czas na ciasta. Do wyboru mamy ciasto z rzepy, rzodkiewki, marchewki, czerwonej fasoli. Jojo lubi tak zwane aje baba. To ciastka z rośliny aicao nadziewane orzeszkami ziemnymi, sezamem i wiewiórkami kokosowymi. Dla siebie zamawiam jedno z moich ulubionych dań, czyli liang pi, co w dosłownym tłumaczeniu znaczy zimna skóra. Głównym składnikiem jest ryżowy makaron, do którego dodaje się kiełki, ogórek, ocet, sos sojowy, wysokobiałkowy wegański seitan, sos orzeszków ziemnych i pastę z ostrej papryczki chili. Wszystko to, jak sama nazwa wskazuje, jest serwowane na zimno. To bardzo zdrowe i ostre danie, którego smakowa dominanta to orzeszki ziemne, jest dla mnie idealnym obiadem do spożywania w tropikalnym klimacie. Cena za porcję to jedyne trzy i pół złotego.
Cześć, tu mama tosachiny。最近呢，一直都在忙工作，现在中国疫情已经逐渐在恢复了。嗯，最近的话有去了福建福州，然后感受一下茶的文化，也有到厦门的鼓浪屿去旅游，还到了平潭去看蓝眼泪的大海，然后再到了深圳的欢乐海岸，在海边品尝一下小吃，还有一些零食，喝了一些啤酒，挺享受生活的。欢迎大家来到中国来玩。之后呢，我会有时间的话，会跟我的 wujek 再继续拍视频。